Ale taka, wiecie, elegancka babcia na potańcówce w sanatorium. Nie jest źle. Hej, hej, jestem Carmela i witam Was w pierwszej części First Looka z najnowszego dodatku The Sims cztery razem raźniej. Dzisiaj sobie zrobimy cas, jutro wrzucę Wam przegląd trybu kupowania i budowania. No i w kolejnych dniach weźmiemy się już za miniserię z rozgrywki, oj nie ten dodatek, razem raźniej. Wzmacniaj więzi rodzinne, zdobywaj przyjaciół lub wrogów i odkrywaj prawdziwe ja swoich simów z The Sims cztery razem raźniej dodatek. Sposoby, w jakie twoi simowie nawiązują relacje, czy to z członkami rodziny, czy z nowo spotkanymi simami, ewoluują. Planowane wydarzenia, takie jak nocowanie oraz niespodziewane etapy jak kryzys wieku średniego, będą kształtować Twoich simów i ich relacje. Cechy dodatku. Trwały wpływ, coś dla rodzin, dynamika społeczna, więzi rodzinne. Bardzo, bardzo jestem ciekawa, jak to się tutaj nam wszystko będzie mm, ogrywać, podobać, jak się będziemy bawić i czy ten dodatek faktycznie będzie fajny. No i kasa też jestem w sumie ciekawa, ale chyba najbardziej jestem ciekawa samej rozgrywki i trybu budowania, kupowania, bo ja już jestem tak przyzwyczajona do rzeczy z modów, że zazwyczaj i tak korzystam, jeśli chodzi o kasa, to z modów. No ale dobra, już nie przedłużam, wskakujemy do kasa i sprawdzimy, co tam fajnego dali tym razem. Postanowiłam, że ten dodatek będziemy ogrywać z wilkołakami, z Amelką, z Amaro. Stęskniłam się za nimi. To są bohaterowie serii The Sims cztery Ślubne Historie Wilkołaków. Jeśli nie widzieliście, to Wam polecam, zachęcam. No i sprawdzimy sobie właśnie z nimi też dzisiaj kasa. Lecimy z włosami. Uuu, no dobra. Hmm, fanką nie jestem. Kształt trochę taki mało, e, mało twarzowy powiedziałabym, ale... Ale może się przyzwyczaję. Lepsze włosy widziałam takie kręcone mm, w wersji Maxi Match. No nie, dobra, to mi się nie podoba, tak, nie, nie przyzwyczaję się, ale te są za to śliczne, te są piękne, serio, te są przepiękne, te mi się bardzo podobają, w ogóle bardzo takie, e, no, twarzowe i ślicznie buźka w tych włosach wygląda. Lecimy dalej, uuu, to też jest ładne, taki wysoki koczek z warkoczykami, to super. E, kolejna fryzurka z warkoczykami i tutaj właśnie takie mocno kręcone afro w kucykach, nie w kucykach, tylko w koczkach, super. I te koraliki też bardzo fajne, tylko chciałabym wersję bez tych koralików również, ale niestety chyba nie ma. E, mocno kręcone, króciutkie włosy i w kilku wersjach Gafi, proszę Cię, nie dobijaj się do drzwi, Gafi to mój kot. E, I jeszcze jedne, o, te są mega, jakie fajne! Dobra, te mi się bardzo podobają, ale halo, gdzie są długie włosy? Brakuje mi długich włosów, naprawdę to już tyle, to już wszystko? No dobra, no, no szkoda, szkoda. No ta fryzura mi się naprawdę podoba, ale dobra, sprawdzimy sobie teraz e, nakrycia głowy. Chusteczka, babcina chusteczka, całkiem spoko. E, są kolorki, tak, są inne kolorki, więc też fajnie, jest też gładka i piękny kapelutek, taki trochę dziadkowy, <laughs> tak mi się z dziadkami starszymi kojarzy, ale ten tutaj z taką beżową przepaską, wstążką beżową lub jasno-różową, całkiem ładny.
A.
E, no i jeśli chodzi o akcesoria, To mamy jeszcze kolczyki. Uuu, no te są ładne, takie trochę babcine, też takie kojarzą mi się na bogato, jakby babcia kitrała w komodzie przez ileś, ileś lat i w końcu wyciągnęła. No ale podobają mi się, tak, są ładne. W makijażach nie mamy nic, więc lecimy teraz do górnej części garderoby. Co tutaj mamy razem raźniej? Uuu, no trochę tego jest, ale w sumie nie za dużo. Nie wiem, czy w licealnych latach nie było tego więcej. O, jaki piękny! Dobra, uwielbiam te kolory. To jest bardzo ładne. To też jest spoko, tylko też takie trochę właśnie babcine, chociaż w tym dodatku seniorzy odgrywają również bardzo ważną rolę, więc nie ma się co dziwić, że sporo jest takich ubrań z myślą o seniorach, to jest piękne. Lecimy dalej, bluza, taka sweterkowa, no da się to nosić, myślę, że tak będę wykorzystywać. Sweterek króciutki, mógłby być nieco dłuższy, ale całkiem spoko i też myślę, że do ogrania to jest ładne, to jest taki sweterek puszysty, na to e, właściwie to pod tym mamy gorsecik, o piękne, to jest idealne dla nastolatek, tak, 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 cudo. I bluzeczka, o jakie świetne, podobna jest chyba w licealnych latach, tylko tamta jest częściowo przezroczysta jakby, ale to jest piękne. Wow, dobra, cas nie jest taki zły, myślałam, że będzie gorszy. <laughs> Pozytywna ocena, myślałam, że będzie gorszy. Nie, no, no naprawdę, nie ma się do czego przyczepić, jest póki co fajnie. E, może nie wszystko mi się jakoś wielce podoba, ale no myślę, że z każdy, każdą z tych rzeczy jestem w stanie wykorzystać. To jest piękne, to jest bardzo, bardzo ładne. <gasps> Jaki ładny tył, ojejku, no dobra, to jest super. E, I kolejny sweterek, sporo takich troszkę cieplejszych rzeczy. Ładna bluzeczka, też na długi rękawek, bardzo elegancka, no to mi się podoba. I to jest też takie babcine, albo takie mamuśkowate. E, no nieźle, nieźle, fajnie, bo będzie można pobierać, pobierać, nie pobierać, tylko ubierać simów w taki zróżnicowany sposób, więc jak na razie jest ok. Ale ta kurtka zdecydowanie wygrywa. Krótkie spodenki, e, spódniczka w podobnym stylu, e, długie, luźne, luźne spodnie, to mi się niezbyt podoba, no ale może, może nie wiem, chyba się nie przekonam. I te są super, te wyglądają trochę jak spódnica, taka właśnie plisowana, tak się chyba nazywa ten materiał, ten rodzaj materiału. Luźne dresiki będą idealne do stroju sportowego, e, może dla seniorów właśnie, i te spodnie też całkiem ok, także no myślę, że, że cas będzie nawet całkiem pozytywną ocenę mieć na koniec. I lecimy ze strojami na całe ciało. Uuu, sukienka babci! <laughs> Ale fajne, takie trochę szpitalne to. To jest ładne, jej, to jest świetne, mega cute, urocze. Trochę jak z lat sześćdziesiątych może. E, no dobra, fajnie. O, to jest piękne! Tak, piękna jest ta kiecka. Dajcie mi tę sukienkę bez tego swetra, jest cudowna.
Wow, bardzo fajny dresik, też idealny do stroju sportowego. Ładna kiecunia, trochę też babcina, ale taka, wiecie, elegancka babcia na potańcówce w sanatorium. Nie jest źle, nie jest źle, to też jest całkiem okej. Hmm, no to też takie trochę babcine, ale może będę wykorzystywać. I kolejna sukieneczka, ładne, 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 tylko te wzorki takie, hmm, no nie są najgorsze, kojarzą mi się z którąś tapetą, która już jest w Simsach. E, I jeszcze jedna, o, to jest ładny ten paseczek, tutaj takie guziczki, no to mi się podoba, gładka wersja będzie, jest i gładka wersja jest super, super fajna, najlepsza. O, to jest piękne, w tym różu jest przepiękna. Niestety nie mamy żadnych nowych butów, ale za to mamy takie rajstopki. W sumie pokażę Wam może z bluzą. O proszę, leginsy, mamy nowe leginsy. One są w dodatkach, więc też całkiem spoko. I sprawdzimy sobie teraz, co nam doszło dla nie nastolatków, tylko dla dzieciaczków.
Yeah, J B Hana.
Mamy trzy nowe fryzurki. Ta jest chyba tą samą, która w sumie to wszystkie to są powtórzone te fryzury dla dorosłych. W nakryciach głowy mamy nowy kask, będzie można wykorzystywać do nauki jazdy na rowerze i mamy również nową biżuterię. Ej, ona jest fajna, dlaczego ona nie jest dostępna dla dorosłych simów? Ona jest naprawdę cute, ja bym to chciała dla starszych. Oj, zlamili, słuchajcie, ale widzę, że jest sporo rzeczy dla dzieciaczków, więc mega się cieszę i strasznie mi się to podoba. Dla dzieciaków mi zawsze brakuje strojów, więc e, jak najbardziej cieszę się, że tego tutaj jest trochę więcej. E, może jest przez to mniej rzeczy dla starszych simów, ale nie narzekam, bo jeśli nadrobili z rzeczami dla dzieci, e, no to jak najbardziej super. Takie i chłopięce, i dziewczęce, także e, do wyboru, do koloru. Lecimy z dolną częścią garderoby, tylko może Ci zmienię jednak tę bluzkę na górę, dam Ci coś krótszego, o może to. No i sprawdźmy sobie dół. Krótkie dresowe spodenki, fajne, proste dżinsy, chociaż wolałabym bardziej dopasowane. E, zwykłe, luźne spodnie, mm, kolejne krótkie shorty, takie jeansowe i jeszcze jedne e, krótkie spodenki. Właściwie to są bardziej rybaczki, a nie shorty, Carmela Ogar. No i na całe ciało. Cóż my mamy na całe ciało? Mamy sukieneczkę w truskawki, całkiem nieźle, taki letni wzór, ale jest też wersja z sówką i jest wersja gładka, więc również fajnie. Oj, to jest przepiękne! Te rybaczki są super, uwielbiam. O tak, to będzie jeden z moich ulubionych strojów. Co mamy z dodatków? Jest, o, pasująca bransoletka, jest przecute, ja chcę to dla starszych. Dlaczego tego nie dali dla starszych simów? I nie ma niestety nic z obuwia. I lecimy sobie teraz z toddlerami. Czy tu coś będzie? Uuu, dobra, mamy te fryzurki, które mieliśmy również dla starszych simów. Mamy, o, okularki, jakie cute! Ej, no mogliście to dać też dla starszych. No to jest przecież przecudne. I co mamy ze strojów? Taka fajna kurteczka i bluzeczka na całe ciało. O, jaki piękny zestaw!
No to jest boskie i jeszcze takie ogrodniczki, ojej, uwielbiam. Dobra, to jest piękne, no fajne, fajne. Buciki również, dwie pary, te są świetne. I jeszcze chyba zapomniałam, o, skalpetuski są. Zapomniałam właśnie o spodniach, więc przy okazji Wam pokażę, łe, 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 jak mi tutaj świecisz, e, Amelka teraz klatą, założyć coś na górę. Taki może trochę chaotyczny ten dzisiaj przegląd, ale staram się, żeby nie trwał wieczność, bo zawsze Wam tego kasa całą wieczność pokazuję, więc dzisiaj e, przelecimy przez niego trochę szybciej. No i lecimy do niemowlacka. Dzień dobry, Klusko, jak się masz? Przejrzymy sobie Twoje stroje. Kacuska, no dobra, to jest cute. To jest fajne. O, no to też jest ładne. To są takie zwykłe śpioszki. E, kolejne w sumie zwykłe śpioszki z pampersikiem. I jeszcze jeden taki trochę azjatycki strój. Kojarzy mi się z jakimś kimono może, czy coś takiego. E, I jeszcze sweterek ze spodenkami. No ładne są te stroje, udało im się to, ale naprawdę widać przez to, że dali więcej rzeczy dla dzieciaków, to widać, że jest znacznie mniej dla, mm, dla starszych simów. Ojojoj, no dobra, lecimy dalej. To też ładne, to też ładne. Jest fajna z ciebie kluska, Amelko. No naprawdę. To też mi się w sumie podoba. Podobają mi się wszystkie rzeczy dla, dla niemowlaków, ale dziecięce stroje to zazwyczaj są fajne, przynajmniej dla tych najmłodszych, więc nie dziwię się, że mi się podobają. No i lecimy sobie. O, ty się przeklęcasz tak słodko! Oj, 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 ale z ciebie klucha. <laughs> Dobra, co mamy w butach? Nie mamy bucików pewnie. No nie mamy bucików, klusecko. Będę do ciebie mówić teraz w taki dziwny, dziecięcy sposób, ale no to jest silniejsze ode mnie. I sprawdzimy sobie teraz panów. Zaczniemy od, e, od fryzur zaczniemy właśnie. Mam nadzieję, że niczego Wam tutaj nie pominę. No to jest całkiem spoko. To na pewno też będę wykorzystywać. Mm, no nie, ta fryzurka odpada. <laughs> O, to jest piękne, to jest cudne. Pokaż nam inne kolorki. No to jest fajne. I znowu ta fryzura, która mi się zupełnie nie podoba. E, kręcone, króciutkie włosy. Wyglądasz jak Justin Timberlake. A no zdecydowanie Justin teraz z ciebie taki, więc nie, ja ci zmienię na te włosy. One mi się naprawdę, naprawdę podobają. Cóż my mamy w nakryciach głowy? Kapelutek dziadziunia. Czemu ci się brwi zmieniły na takie jasne? Czy ty miałeś takie jasne? Nie miałeś takich jasnych, więc nie wiem, co się tutaj odwaliło. Zarosty jakieś są nowe, czy nie ma nowych zarostów? Zawartość pakiety razem raźniej. O, jest nowy jeden zarost, taka broda. Hmm, taka no, powiem wam, że trochę taka lucyferowata, taka zaostrzona. Dobra, lecimy do górnej części garderoby. Co my tutaj mamy? Wow, jakie ładne! Ja uwielbiam koszulę w kratę. A ta jest świetna. I jeszcze kamizelka, marynarka, taka właściwie to jest koszula, chyba tak, trzy wersje. E, koszula z podkoszulką.
Mm, I sweterek też z koszulą w kratę, to jest typowo taki dziadkowy strój. E, kurtałka, no też myślę, że spoko będę wykorzystywać. Bluza z pięknym, pięknym wzorem. Ojoj, ale to fajne. Dobra, z tego będę też korzystać. Kolejny sweter, ja lubię sweterki, więc no na pewno te swetry będą u mnie wykorzystywane. Bluza sportowa, zwykły t-shircik, <laughs> jakie kwioty. <laughs> I jeszcze polo, polo, lolo. E, hmm, no to jest niezłe. I kolejny sweter. Swetry są tutaj najlepsze. Te ombre jest przepiękne. I koszula w pasucki, pasucki, jak ja dzisiaj przekręcam te słowa, w paseczki. E, bluza z kapturem, też całkiem okej. Chociaż ja tutaj jestem zdecydowanie największą fanką tych swetrów, są świetne. To jest też takie do ogrania nawet. Kolejny sweterek z bluzą i to już mi się bardzo podoba. E, bluzo, bluzka na długi rękaw, nie jest źle. Sweterek, kamizelka, kamizelkowaty sweter i to jest bardzo fajne. To jest ciekawe, te rękawy są inne, no dobra, to mi się podoba. Sporo tych rzeczy dla panów. No nie zapomnieli o Was tym razem, nawet chyba więcej jest na górną część ciała niż dla kobitek. To jest świetne, to też mi się bardzo podoba. No i lecimy na, na dół, na dolną część garderoby. Co my tutaj mamy? Hmm, zwykłe spodenki. E, podobne, właściwie chyba identyczne co dla kobitek, te krótkie. Tutaj jakieś takie e, dziadkowe spodnie, kolejne dziadkowe spodnie, które mi się nie podobają. Rybaczki idealne na ryby. E, <laughs> no dobra, to się da ograć te spodnie, ale one też są chyba bardzo podobne do tych dla babeczek. W ogóle wydaje mi się, że sporo z tych spodni to są te same właśnie modele, które są dla babeczek. Zostawię Ci póki co może te niebieskie spodnie, bo są całkiem spoko i w sumie i tak lecimy na stroje na całe ciało, więc Ci nie zostawię żadnych. No właśnie. A w strojach na całe ciało mamy niestety tylko jedną propozycję, więc szkoda, szkoda, że nie ma tego więcej, ale dresik całkiem zacny. Co mamy w dodatkach? Nie mamy nic i w butach również nie mamy nic. Sprawdzimy teraz, co mamy dla chłopców płci męskiej. Mamy też te fryzurki, które były dostępne dla starszych simów. W nakryciach głowy również mamy kask. W dodatkach nie mamy nic, w makijażu też na pewno nic. No i bluzy, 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 bluzeczki. W sumie to jest wszystko właściwie to samo, co widzieliśmy na dziewczynkach. Nie widzę tu nic nowego. Spodnie również te same, co dla dziewczynek i na całe ciało też te same rybaczki. Całkiem fajnie. Ogrodniczki to nie są rybaczki, Carmela, to są ogrodniczki. I butów, i dodatków nie mamy. I sprawdzimy sobie teraz małe dzieci. O, jaki z ciebie słodziaczek. No dzień dobry, dzień dobry, panie słodziaku. <laughs> Tak, fryzury są te same, dodatki, nakrycia głowy nie mamy nic, w dodatkach mamy oksy, te piękne kwiatuszkowe. No i jeśli chodzi o stroje, to uu, tego chyba nie ma. To mi się wydaje, że jest że jest e, nowe, w sensie, że tego nie ma dla dziewczynek, albo nie pamiętam. Bluza, która już e, natomiast dla dziewczynek jest dostępna i też ta podkoszulka. No i lecimy ze spodniami. Spodnie wydaje mi się, że są te same, co dla właśnie dziewczynek. Skąd ty masz ten plecaczek? Skąd ja ci dałam ten plecak? A, z modów zapewne, no właśnie. E, krótkie, nie takie krótkie w sumie, skarpeteczki. E, no i z butów mamy... O, a faceci mają tylko jedną parę nowych butów. U dziewczynek były chyba dwie pary, z tego co kojarzę. No dobra, lecimy teraz z najmłodszym. Jak wy się tutaj nazywacie? Niemowlę, okej. Małe dziecko, dziecko. No dobra, niech będzie, ale masz dziwną twarz, ojej. Kurczę, takie powiem wam, że dziwne z twarzy te niemowlaki. Czy ja sprawdziłam fryzury dla niemowląt płci żeńskiej? Chyba nie sprawdziłam. Strasznie wysokie czoło też masz. Hmm. No tak coś jest nie tak z tą twarzą tych niemowląt, albo mi się wydaje. Dajcie znać, czy wy też macie takie odczucie. Zaraz sobie też sprawdzimy fryzurki dla dziewczynek, bo właśnie chyba o nich zapomniałam. No dobra, mamy czapeczkę, nową czapeczkę, która jest prze, prze, prze urocza, ale póki co Ci ją zdejmę. W okularach, w dodatkach mamy okulary, są śliczne. Dlaczego one nie są dostępne dla starszych simów? Są po prostu świetne, ała. Boli mnie to, że ich nie dodali dla starszych simów. Dobra, lecimy sobie tutaj ze strojami. Kaczuszka, śpioszki. Widzę, że wszystko właściwie to jest to samo, co było dostępne na dziewczynkach i jeśli chodzi o buty, to nie mamy nic nowego, więc właściwie mamy tylko te śpioszki, no i kilka fryzur i sprawdzimy jeszcze, jak to wygląda z dziewczynkami i z fryzurami dla dziewczynek. O, no właśnie, zapomniałam o nich. No dobra, ty jesteś ładniejsza, Zbyszczka. No ty masz ładniejszą twarzyczkę, zdecydowanie niż Amaro. Fryzury są w sumie e, te same. Tak, dla chłopców również są trzy i dla dziewczynek jest jedna więcej, ta tutaj e, z tą kitałką. No powiem Wam, że szału nie ma, jeśli chodzi o ilość fryzur, malutko, brakuje mi trochę dłuższych włosków, ale rozumiem, że to jest niemowlę, więc też nie wiadomo, jak długich włosów mieć nie może. No i sprawdzimy sobie jeszcze, co nam tutaj doszło. Cechy, właśnie, nowe cechy dla tych najmłodszych. Emocjonalna, ci simowie mają wiele emocji, łatwo ich rozbawić, ale trudniej uspokoić, gdy wpadają w zły nastrój. Ostrożna, ci simowie lubią to, co już znają i potrzebują więcej czasu na oswajanie się z nowymi przeżyciami, miejscami i simami. Rozpromieniona, ci simowie są rozchichotani, pełni uśmiechu i lubią interakcje z innymi, ale wymagają więcej uwagi. Ruchliwa, e, w, lubią być w ciągłym ruchu i bez ustanku chcą się bawić, ale często mają problemy z zasypianiem lub skupieniem uwagi przez dłuższy czas. Spokojna, ci simowie lubią obserwować świat, rzadziej płaczą lub wpadają w złość i nie męczą się aktywnością tak szybko jak inne niemowlęta, wykazują jednak mniejszą chęć samodzielnego odkrywania świata, no i wrażliwe ci simowie są bardziej podatni na wysypkę od pieluszek, często są wybredni w kwestii jedzenia i łatwiej stają się nadmiernie pobudzeni od intensywnej zabawy czy interakcji społecznych, jednak gdy są spokojni, bez problemu przesypiają noc. Fajne te cechy, w ogóle śliczne są te emotki, nie emotki, no emotki, no w sumie takie potworki, tu jest potworek, tu potworek. O, no to jest przeurocze. Dobra, lecimy sobie jeszcze na chwilę do mm, dorosłych simów, bo chcę zobaczyć, czy mamy jakieś nowe cechy. Wysokie wymagania, ale chyba nie. A jak mamy, to dajcie znać, bo ja nie widzę tutaj nic nowego, a to może nie. Dusza towarzystwa to już była wcześniej, prawda?
Hmm.
Wykonywać imprezowe sztuczki właśnie. Wierna to też było, więc hmm, nie widzę tutaj żadnej nowej cechy. A szkoda, ale słuchajcie, mamy tutaj coś takiego, chociaż to chyba doszło z, e, z, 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 z aktualizacją, tak mi się wydaje.
Hmm.
Czekajcie. Cechy charakterystyczne simów, właśnie. No tutaj tego jest sporo, fajnie, zabawni simowie łobuziaki, co nas pociąga w innych simach, a co nas odrzuca, także super.
Hmm.
Szko- o, teraz możemy pięćdziesiąt, właśnie miałam mówić, że szkoda, że jest tylko ograniczenie do dwudziestu, ale zobaczcie, rozszerzyli to do pięćdziesięciu, więc super! O wow, no dobra, to mi się bardzo podoba. Modowe pozy to już było. No dobra, kochani, więc tak by się prezentował przegląd kasa. Mam nadzieję, że niczego nie pominęłam. Mi się całkiem cas podoba, chociaż nie jestem jakoś wielce zakochana. Myślę, że w sumie cas z licealnych lat był lepszy, szczególnie jeśli chodzi o fryzury, no i te stroje dla kobitek, ale tutaj też jest też, też jest też, też jest naprawdę całkiem, całkiem dobrze, więc będę z tych obiektów korzystać, no to jest piękne.
A.
Dobra, żegnam się z Wami, pamiętajcie, że już jutro wleci dla Was przegląd trybu budowania, kupowania. Dajcie znać, czy Wam się podoba, co sądzicie, czy może planujecie kupić, a może już kupiliście, jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Zapraszam Was do łapkowania, komentowania i subskrybowania. Dzięki za oglądanie, no i cześć!